Witam na moim kanale. Może nie kanale, ale witam. Dzisiaj chciałem pokazać, jak działa bug z grapplerem, jak go robić i jak mieć mniejszy delay na konsoli, żeby gra wyglądała płynnie, tak jak teraz to wygląda u mnie. No tak, jeśli chodzi o bug z grapplerem, to dajemy grappler, no i celujemy sobie gdzieś. I w tym momencie, kiedy naciskamy grappler właśnie tak, teraz nie pokazałem z, tylko po prostu pokazałem, naciskamy tak, to w tym samym momencie, jak naciskamy, no przykładowo lewym przyciskiem myszy, od razu klikacie pompę. W tym samym momencie, znaczy no to pod czym macie zbindowaną broń pompy. Czyli klikacie grappler i w tym samym momencie pompę. Czyli coś takiego. I to też nie zawsze wychodzi. No po prostu trzeba po prostu idealnie w tym samym momencie. I to można robić ze skokiem, to można robić się wspinać, no w jakiś chce sposób, nawet można tak pokazać. No i wiecie, to daje dużo, no bo jest tutaj gdzieś tam gościu, no i pompę możecie dopiero tu wyciągnąć, nie? Mniej więcej bez tego buga. A z tu i już możecie strzelać od razu, nie? I gościu się nie spodziewa. No a teraz jeśli chodzi o, o to, jak mieć mniejszy delay na konsoli, tak jak ja to teraz pokazuję. Bo da się to zrobić, jest to możliwe i nawet to nie jest takie trudne, jak się wydaje, że jest. Tak więc zaraz to wytłumaczę. Zobaczcie, takie edity wam mogą wchodzić. No, tak więc to polega wszystko ogółem na tym, żeby po prostu, no trzeba na pewno mieć dobry internet. W moim przypadku to jest teraz zero pingu. E, po prostu mam kablówkę, no i dobry internet. Tak więc to na plus u mnie bardzo. No i no, to pierwsze to internet. Po drugie, no ja gram na klawiaturze i myszce, no to polecam na klawiaturze i myszce grać, no bo żeby tak budować, to chociaż ja mówiłem o delay, no dobra, to przepraszam, tak to ja skoczyłem z, z tego, co chciałem powiedzieć. No i co? Trzeba w internecie, zaraz wam, no pokazałbym, ale wytłumaczę, bo niestety podczas nagrywania nie mogę wychodzić z P S-a, znaczy z gry. No, polega to na tym, że w internecie, tam jaki macie, wybieracie opcję, opcje zaawansowane i tam macie takie coś jak, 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 jak jakby sieć, gdzie tam będziecie mieli standardowo tysiąc pięćset, to zmniejszajcie sobie o dwadzieścia osiem, tam szukajcie w opcjach i po prostu musicie dać ręczne w tym internecie we wszystkich, i jeśli zobaczycie, gdzieś jest napisane tysiąc pięćset, to zmieniacie to na przykład na tysiąc czterysta siedemdziesiąt dwa i jeśli potem będzie Wam działał tak czy tak gorzej internet, to potem odjąć jeszcze dwadzieścia osiem i tak co dwadzieścia osiem, co dwadzieścia osiem, co dwadzieścia osiem i aż nie będzie Wam dobrze działał. W moim przypadku to jest tysiąc czterysta siedemdziesiąt osiem, czyli tak jak powinno być, nie?
Znaczy co dwadzieścia dwa, przepraszam. No. Yy, I co jeszcze? Jeszcze na pewno trzeba mieć yy, w ustawieniach dużo rzeczy. Na przykład w budowaniu. Polecam mieć takie opcje, jakie ja tutaj mam. A nie, to jest ruch, przepraszam bardzo. Tutaj polecam coś takiego. W bindach, żeby się szybciej stawiały budowle. Szukamy takiego czegoś jak budowanie i przy umieść budowlę i przy edycja dajecie sobie jako drugie planowe jakąś, jakiś klawisz, którego nie używacie. W moim przypadku to było tamte, e, e, tam, no tamten, matko, e, tamte rzeczy. No i właściwie to, żeby był delay mały, ja wykorzystałem tak naprawdę tylko te triki. No a najważniejsze, wiadomo, jest internet. Dzisiaj też mogę Wam pokazać od razu jako ciekawostkę takiego fajnego buga z skinem Eminema, o którym pewnie dużo osób wie, ale chciałem pokazać jeszcze, gdyby ktoś nie wiedział. Oczywiście zasada jest taka, że trzeba mieć Eminema. Tak więc git. O, widzicie, jaki teraz ten bug z graplerem, który w ogóle nie wychodził. Bo to trzeba po prostu czułość, a ja teraz gadam i się nie skupiam. No, a teraz się na przykład skupiłem i już mi trochę wyszło. Dobra. No to bierzecie sobie skinka Eminema. To jest ciekawe. Eminem ten oczywiście. Wychodzicie sobie i trzeba mieć zbindowane w ustawieniach, że, czekajcie, trzeba przejść do emotek. Emotka. Powtórz ostatnią emotkę. Dajecie sobie pod przycisk, którego nie używacie. Teraz włączacie emotki, szukacie tej Eminema. Teraz są te bugi. O. Zamieniacie się. Idziecie sobie po na przykład screena normalnie. No wezmę sobie Hanę, tak po prostu. Bo dla mnie, no zobaczycie, nie chcę zdradzać. Hana, Hana. Albo no dobra, echo. No echo też to fajnie wygląda. Wychodzicie i klikacie to, na pod czym macie zbindowane, powtórz ostatnią emotkę. I proszę. I macie y, customowe postacie. Za to nie ma bana na pewno. Nie ma za to bana, no po prostu czemu miał być ban za takie coś? Poza tym nie da się tego wykorzystać w grze, tylko na kreatywie. I to jest jako ciekawostka. To już jest ogółem już od chyba, wiadomo o tym jest chyba już od, no od bardzo długiego czasu, nie? Tak więc za to bana nie macie. No w grze tego nie wykorzystacie, bo się nie da. Chyba że o czymś nie wiem. Więc to jest jako taka mini ciekawostka. No i właściwie to dzisiaj to by było tyle, jeśli chodzi o różne bugi i tym podobne w grze. Jeśli chcecie, żebym powiedział Wam coś jeszcze, to śmiało możecie pisać w komentarzach. Tak więc dziękuję za oglądanie każdemu i do zobaczenia kiedy indziej.